Dziś budowanie marki osobistej to nie tylko domena dużych firm i prezesów. To również specjaliści z branży medycznej, którzy swoją aktywnością oraz działalnością namawiają do swoich ofert. I o tym porozmawiam dzisiaj z Michałem Januszem, który jest fizjoterapeutą znanym w sieci jako Janusz w fizjoterapii. Nazywam się Bartłomiej Machnik, a to jest program Twój Branding w Biznes24. Dzień dobry, Michale.
Dzień dobry.
Michale, zanim porozmawiamy właśnie o twojej aktywności i tego, jak w ogóle doszło do sytuacji, że w internecie nosisz miano Janusza fizjoterapii, to powiedz mi, jak z perspektywy właśnie twojej działalności i tego, jak ty na co dzień działasz, czym dla ciebie jest marka osobista? Gdybyś ty miał na podstawie swoich doświadczeń zdefiniować właśnie markę osobistą, to jak byś ją określił?
Jeśli chodzi o moje osobiste doświadczenie odnośnie marki osobistej, to zdefiniowałbym ją w ten sposób jako ekspert, profesjonalista w swojej dziedzinie, ta osoba, której pacjent, rodzina pacjenta ufa, czyli po prostu te osoby mnie widzą, mamy problem odnośnie jakiejś jednostki chorobowej i oni wiedzą wtedy, że jestem godną osobą, żeby powierzyć w ręce tego chorego człowieka.
No właśnie, ty tutaj definiując markę osobistą wskazałeś właśnie na takie bardzo poważne tony, nazwijmy to w ten sposób, czyli zaufanie, spojrzenie na ciebie jako eksperta, który zna się na swojej materii, ale u ciebie ta historia związana z budowaniem marki osobistej no była wręcz odwrotna. Ty rozpocząłeś od w zasadzie budowania swojej marki osobistej na podstawie takiej, nazwijmy to, memicznej. Gdybyś powiedział, jak to wyglądało z twojej perspektywy, te początki?
Zgadza się. Ja bym to bardziej nazwał satyrą medyczną, ale tak oczywiście było to, jeśli chodzi o moje początki od tworzenia memów. I jeśli chodzi o same te początki, to po prostu nazwijmy to w związku też z moim nazwiskiem, dołączenie członu fizjoterapii, czyli wyszedł Janusz fizjoterapii, jakby usprawiedliwiało tworzenie tych memów na różne tematy i często, krótko mówiąc, te tematy były z dziedziny takiej, że wszyscy wiedzieli o danym temacie, tylko każdy się bał o nich mówić. Był wstyd, było jakieś, że tak powiem, jakieś spektrum tabu, na przykład temat tabu, załóżmy. Ja właśnie pod to wszystko budowałem memy. Na przykład <clears throat> Żeby dla Państwa zaprezentować bardziej o co chodzi, to załóżmy, że mamy pacjentkę i bardzo częstą sytuacją jest tak, że starsze panie, widząc młodych medyków, młodych fizjoterapeutów, próbują zeswatać ich ze swoimi córkami lub wnuczkami. I dlatego właściwie każdy o tym wie, a ja pod to robiłem mema z odpowiednią grafiką, nadając temu żartobliwy ton, no i każdy wiedział, po prostu każdy się mógł w tym odnaleźć, jeśli chodzi o swoją osobę i o swoją sytuację, nazwijmy to branżową.
No to jest ciekawe, bo oczywiście tutaj ja jestem w stanie wyobrazić sobie, że to i miało sens, i działało, no bo tutaj ty wpływałeś w dużym stopniu na emocje ludzkie i właśnie ten taki aspekt, nazwijmy to w cudzysłowie, rozrywkowy, no ale pewnie zasadnym będzie stwierdzenie, że no nie można cały czas budować swojej aktywności właśnie na takiej formie, więc jak ty spowodowałeś to, że no właśnie wróciłeś albo jesteś no na tych torach takich, o których wspominałeś, definiując markę osobistą, czyli to takie zaufanie i to, że po prostu można tobie właśnie swoje zdrowie no niejako przekazać.
Więc tak, jeśli chodzi o to, jak wszedłem na tą, nazwijmy to, właściwą ścieżkę, to doszedłem do tego w sposób, nazwijmy to, na okrętkę, ponieważ nie szukałem zrozumienia, załóżmy, czy poklasków branży, tylko wyszedłem poza nią, czyli jakby swoje umiejętności, to czym się zajmuję, zacząłem po prostu pokazywać w innych branżach. Zacząłem uczestniczyć w spotkaniach grup przedsiębiorców, zacząłem się udzielać, nazwijmy to, w przestrzeni lokalnej, czyli jakby budowałem tą swoją lokalną społeczność, która znała mnie głównie jako specjalistę w danej dziedzinie, w danym funkcjonowaniu ciała, tak to nazwijmy. I potem jak już zbudowałem tą społeczność, to zacząłem ją wplatać w Janusza fizjoterapii. I wtedy było tak pół na pół i nagle było takie wow, no to nie jest, że tak powiem, zwykły Janusz fizjoterapii, tylko on też coś potrafi. No i z czasem zacząłem te memy, tak nazwijmy to, troszkę wypierać. Jeśli chodzi o memy, utworzyłem specjalną przestrzeń dla medyków, czyli społeczność, nazywając się Janusza fizjoterapii, no bo jak inaczej. I tam, można powiedzieć, skumulowałem tą całą satyrę medyczną, rozwijając tam o inne gałęzie, a na zewnątrz postawiłem jakby ścianę i głównie funkcjonuję tam jako profesjonalista z tego, co robię, jakie robię wykłady, głoszę prelekcje, na różnych konferencjach czy szkoleniach.
Ale właśnie to, co teraz powiedziałeś, jest bardzo ciekawe, bo tak naprawdę właśnie chciałem zapytać się o to, co daje ci tworzenie marki osobistej, takie systematyczne, przemyślane, jakie realne efekty. Ty poniekąd chyba już o tym powiedziałeś, mówiąc o prelekcjach, o wystąpieniach, czyli spowodowałeś tą swoją działalnością coś, co ciebie odznaczyło, co ciebie wyróżniło, co pokazało gdzieś ciebie w szerszej perspektywie. Ale powiedz mi, jakie ty widzisz właśnie realne efekty budowania marki osobistej?
Przede wszystkim budowanie marki osobistej dodaje wiarygodności. Nie jesteśmy jakby kolejnym taśmowym produktem medycznym, tak to nazwijmy, tylko czymś się wyróżniamy. Także marka osobista daje nam to, że coś nas wyróżnia. Mnie w branży wyróżniają między innymi właśnie przez te memy oraz to, że podejmuję się w dyskusjach tematów kontrowersyjnych bądź takich, nazwijmy to, na ostrzu noża. I przez to właściwie mój wizerunek jest rozpoznawalny w branży, a z drugiej strony pacjent dzięki temu też wie, że mam jakość w swojej pracy na wysokim poziomie, tak to nazwijmy, i jest w stanie mi zaufać i powierzyć swoje zdrowie lub zdrowie swojej rodziny.
Ale powiedz, czy właśnie ta satyra medyczna, o której ty wspomniałeś, czy ona nawet jeżeli budujesz swój wizerunek już w oparciu o te poważne tony, czy ta satyra polityczna, <laughs> chciałem powiedzieć, medyczna, czy ona powraca do ciebie właśnie podczas wizyt w gabinecie? Jest jakieś nawiązanie do tego? Czy w jakiś sposób to się nie miesza ze sobą i nie powoduje jakichś negatywnych na przykład konotacji? Bo pytam się z tego powodu, że bardzo często słyszę takie sformułowania, że trzeba być poważnym, że trzeba właśnie być takim eksperckim, a eksperckość tutaj nie może być związana z taką szeroko pojętą rozrywką.
Powiem tak, jeśli chodzi o tą satyrę, to zależy, ponieważ mam też telefony od pacjentów, że pacjenci dzwonią wprost i pytają, przepraszam, czy pan jest fizjoterapeutą, czy to po prostu jest żart? Ja mówię, nie, tak, jestem fizjoterapeutą. Mam drugie pytanie, czy Janusz to jest pana imię? Ja mówię, nie, Janusz to jest nazwisko. Dlatego też można powiedzieć, że samo określenie Janusz z jakimś drugim członem się kojarzy w Polsce negatywnie albo prześmiewczo. U mnie idzie to w tym kierunku, że Janusz to jest nazwisko. Także ja sobie to wplatam i mogę to sobie modulować, żeby wyszło, nazwijmy to, ze śmiesznego na nasze.
A w takim razie powiedz, bo zmierzamy już powoli do końca naszego programu, gdybyś miał zachęcić osoby, które nie są jeszcze zdecydowane albo mają wątpliwości związane z tym, czy powinny budować swoją markę osobistą, to jak byś je zachęcił?
Jeśli chodzi o budowanie marki osobistej, to tak, trzeba to robić. Trzeba to robić, ale nie zaczynać od satyry medycznej, od memów, ponieważ to już było. Teraz mamy różne platformy i nazwijmy, ta satyra medyczna jest na tyle agresywna, że ona już przestaje być smaczna. Dlatego jakby jak zaczniemy z tych lżejszych tematów, tak jak ja zaczynałem, no to to się nie przyjmie, bo to już było. Za mocne, czyli tam już wchodzą...
Ty zagospodarowałeś już to w całości.
No dokładnie, ja byłem właściwie, jeśli chodzi o te memy, jako pierwszy, no i teraz sam widzę, jak inni próbują też tworzyć memy, to to się nie przyjmuje, bo to już było. Ludzie już to mieli, no ha, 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 wszystko fajnie. Dlatego jeśli chodzi o nową budowanie marki osobistej, zalecałbym odbudowanie marki lokalnej, czyli w swoim mieście, w swojej gminie, w swoim powiecie. I od tego bym zaczął jako uzyskiwanie rozpoznawalności, a dopiero potem wszedł na szersze tereny. Jeśli miałbym drugi raz zaczynać, to tak bym właśnie zaczął, czyli od marki lokalnej.
I to jest bardzo dobre podsumowanie i bardzo dobra rada, jeżeli chodzi o budowanie marki osobistej. Serdecznie Ci dziękuję za przyjęcie zaproszenia i za rozmowę.
Dziękuję również.
Państwu również dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek programu Twój Branding w telewizji Biznes24. Do zobaczenia.